Siemano, z tej strony Adrianox i w dzisiejszym filmie sobie zagramy na fajnych modach. Zostawcie łapkę w górę na kanale, bo aż dokładnie ponad siedemdziesiąt osób, które mnie ogląda, mnie nie subskrybuje, więc lecimy. Od, odpalamy sobie świat o nazwie Mody i sobie dzisiaj zagramy na świecie o nazwie Mody. Wszystko, jeśli będziecie chcieli, to wam pokażę, jak pobrać takiego teksturpaka, znaczy nie teksturpaka, tylko moda, no. Ogólnie to tak, dzisiaj sobie ogarniemy fajną bazę i jeśli będzie pod tym odcinkiem czterdzieści, nie no, <clears throat> pięć łapek, dziesięć łapek w górę, to nagram kolejny odcinek z tej serii. O, o co mi chodzi w ty, tutaj, żeby zrobić? Potem zrobię z tego świat, ale patrzcie ogólnie. Możemy y, kamery robić w tym świecie. Y, tutaj się chyba wychodziło. Tak, y, mamy kamery y, ogólnie i mamy różne fajne rzeczy. Na przykład mamy windę. Wszystko, co, jak działa winda? Chyba tak działa. U. Okej, chyba działa. Aha. Nieważne. Weźmy, weźmy sobie tutaj coś takiego. To chyba tak działa. Halu? Halu? Jakaś szpatuła. E, co ja mam tym gotować? No, będzie ciekawie ogólnie. <laughs> Będzie bardzo ciekawie. Czekajcie, jak ja wyglądam. No nieźle, niezłe. Niezłe to jest. O, czekajcie. Czy może lecieć z tego woda? Proszę. No nie może. Dobra, zróbmy sobie w ogóle monitoring w domu. Co wy na to? Tak, zginąłem tutaj, ale to było celowe. Dobra, zróbmy sobie monitoring tutaj. Dobra, zróbmy, żeby dom miał taką wysokość. Okej. Okej, to chyba powinno być tak. No, mi się wydaje, że to powinno być tak. E, nie wnikajcie. Moje pomysły na domek są zawsze unikatowe. Patrzcie, jakie miałem wyczucie. Dobra, przyznaję, miałem wyczucie zerowe. Tu są cztery kratki, tu są cztery kratki. No ja nie mogę. Ja wiem, czemu tak słabo wygląda.
W ogóle jeśli chcecie ze mną zagrać na jakimkolwiek serwerze, to po prostu piszcie, ja z wami zagram. E, w ogóle sobie zróbmy panel na hasło. E, dokładnie sobie jeszcze jakieś fajne drzwi musimy ogarnąć. Żelazne drzwi. Ogarnijmy sobie tak. I na hasło. O ja! Jakie so-, jakie super normalnie. Jakie to jest koks. Nie no, moim zdaniem to jest dziesięć na dziesięć. jeden, dwa, trzy, cztery, jeden, dwa, trzy, cztery. O ja nie mogę. To jest takie genialne. Jeśli chcecie ze mną zagrać tak jak mówię, to po prostu piszcie w komentarzu. Ja nie mogę, jakie to jest piękne. Jeszcze sobie tak otwórzmy ten, te drzwi, żeby to się dało zrobić fajnie. No i ogólnie jedziemy dalej z tym. Aha, super. Pozdro Polska. W ogóle ja to nagrywam, teraz jest wtorek jakby. I wam od razu mówię, że jest dzisiaj ten mecz Le- Lewandowski. Nie wiem, kiedy ja to wrzucę, czekajcie. Muszę tego bydlaka zabić. Ukośnik kill. Kill creeper. Kill creeper. Cre... Ukośnik kill C E E P. Jak to nie znaleziono bytu? No tu jest ten ham. No spadaj tam gdzieś na dół. Bo mi domek zniszczysz. A ja my musimy sobie tutaj zrobić takie kamery. W ogóle to będzie tak sztos. Patrzcie teraz, tą kamerę zabijamy. Podłączamy od razu sobie dwie kamerki. No i sobie podłączamy kamerki do mojego systemu. Patrzcie teraz. Aha, osiemnaście.
Jakie to jest sztos? Masz, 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 masz. My mina. Mury. Survival. Ojć. Game mode. Surv creative. Zobaczmy sobie w ogóle, jak to działa. Intelligent y, Munitons jakieś tam. A od tego mamy ten nowy blok teraz, co jest w Minecrafcie. Czekajcie. W ogóle wam polecam pobrać mojego tekstur packa. Na, na miecza jest i ogólnie jeszcze fajna zbrojka wam daję. Link będzie w opisie, czekajcie. A to się nazywało jakoś tutaj, to było. O. Nie potrzebujemy akurat w tym przypadku modów. Aha, musiałem się idealnie wkopać tam, gdzie nie miałem. I tutaj wystarczy sobie... E, aha. Nie no, pozdro. Aha. Redstone. I teraz tak, e, command block. Give. Ja. Patrzcie teraz. Ukośnik. M S G. Ian Games. Ktoś weszedł do twojej bazy. Patrzcie teraz. Patrzcie teraz. Odlatujemy sobie, co nie? I jestem w, w kosmosie, co nie? I mnie nie ma. I teraz na przykład sobie wezmę jajko. Jajko. No, chodzi mi o to. E, kozę na przykład.
Ktoś weszedł do twojej bazy. Patrzcie, ktoś sobie chodzi jakby. I dostaje ciągle powiadomienie. A i dam ci żyć, jak uciekniesz. Bo jakby ty możesz żyć, tylko że ty nie możesz tutaj być. To się zrymowało i sto procent sensu miało. A. A, przeżyło. No i git. Tylko w tym przypadku ja bym sobie życzył wyłączyć to. Ale tylko na chwilę. W sensie, że potem to sobie dodamy, bo póki co musimy ogarnąć jakoś... A, jakie to jest sztos! Jak to się robi? To się chyba robi tak. Jeśli ktoś wie, jak używać tej windy, to mi niech powie. Eee... Keypad. Door, jakieś takie ulepszone drzwi. Co to jest? Aha, dobra. A ja myślałem, że potrze- A ja głupi myślałem, że potrzebuję używać takiego czegoś. Nice! Ja nie mogę, jaki to jest sztos. Dobra. Gramy dalej. Mm, potrzebujemy jakichś fajnych rzeczy. Bo teraz sobie tak myślę. Mm. Codebreaker jakiś. A, to ja już wiem, do czego to służy pewnie. Zrobimy sobie skrzynkę na paszport. No, nice! Dobra, zrobimy podwójną skrzynkę na paszport. Jeśli chcecie ze mną zagrać, tak jak już mówię, nawet na takim serwerze, bo taki serwer też zrobię, ale tylko dla moich e, widzów. Ups. O nie. Najgorzej po prostu. Wiem, co muszę zrobić, patrzcie. Jakby muszę tutaj takie coś postawić. Dobra. No i nice. Wystarczą na, na razie trzy rzędy skrzyń. Tylko jak działa ta winda, to się dowiemy dopiero po tym.
W ogóle mam nadzieję, że wam się takie filmy tego typu podobają. Wszystko, co musicie zrobić, żeby był taki kolejny film, ja już, jak już wam mówiłem, musi być wystarczająca ilość łapek w górę. Czyli dokładnie dziesięć. Pewnie się zastanawiacie, czemu robię dziury. Mm, ponieważ będzie tutaj fajne okno. Tylko że pomyślałem o tym dopiero parę sekund temu, więc będzie, będzie, to troszeczkę mi zajmie. O, a tutaj zrobimy takie połączenie, jakby. Ej, ciekawe, czy są jakieś fajne elewatorskie szkło. Co to jest? Wow! Nie no, tak, co ja rozumiem grać w Minecrafta, że to takie piękne szyby tutaj są. W sensie, że one nie mają aż tak dużej różnicy, ale jak się patrzysz na nie, tak w ogólnym znaczeniu, to one będą miały duże znaczenie. Nice. Tak sobie patrzę teraz. A bo to są takie... Ej, bo czy to są szyby jakieś takie do tajne? No to nice, takie coś. W ogóle ja wam czegoś nie pokazałem, ale to dopiero za chwilę. Dobra. Wow. Kanapa jedna, kanapa dwa. Nie no, nice, no. Ja zrobię jeszcze drugie piętro tego domku, no. Tutaj sobie jeszcze jakieś szafki zrobimy. O co chodzi z tą szafką? Wow. Ale to troszeczkę jak ul wygląda, więc no niestety. A bo dobra, bo to jest do kuchni, dobra. Nie wnikajcie. Mm. Ładne. Dobra, wybieramy to sobie.
O co tu chodzi? Jakaś lodówka. Co to jest? Tutaj się wsadza. Dobra, nie wnikam już w to, bo to już się robi powoli coraz bardziej dziwne. Ym. Dobra, nie rozumiem tego. Fake water, tak? Czekajcie, bo ja coś chcę zobaczyć. Bo tutaj nie ma wytrzymałych bloków na, lazę, na lawę, co nie? Więc sobie zrobimy takie mini laboratorium tutaj. W sensie takie chwilowe, bo tutaj tylko chcę zobaczyć, jak to działa. Ta fake lava. E, dobra. I teraz tak, lawa fake. Jakby tutaj jest. I teraz o co z nią chodzi? Wezmę sobie e, na wszelki wypadek ognio. Odporność e, na osiem minut, bo nie wiem, czy nie, czy nie będzie szansy, że zginę. Damy modę survival. Patrz teraz, wchodzę do tej lawy. Ej, co? Ale co? Czekajcie, ja wam tylko pokażę, że naprawdę jestem na survivalu. Bo jakby piszę, że ja... Dobra, nie wnikam. Ale w każdym razie... Czyli to jest fake lava, dobra. Już wiemy, jak będzie można robić tajne bazy fajne. No i ogólnie y, muszę tutaj tylko skończyć szybciutko ten domek, żebyście widzieli efekt końcowy. Albo nie, po prostu zrobimy tak. Szybciutko tutaj zrobimy tędy. I tam są kratki, raz, dwa, trzy. No dobra. Czyli na ten materiał to by było na wszystko. No, wszystko, dobra, nieważne, ja już jestem po polskim. Nie wnikajcie. Chciałem wam tylko pokazać, że da się zrobić na fajne mody, fajne rzeczy. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i suba na tym kanale, o, o zostawieniu dzwoneczka i ogólnie wbiciu na stronę poxdeal kropka p l. E, co ja jeszcze mogę wam powiedzieć? No, żebyście pobrali mojego tekstur paka, bo jest koks. Bo uważam, że posiadanie miecza, który wygląda dokładnie tak, jako nederytowy miecz, jest po prostu przekoks, tak? Przesztos. Dobra, w każdym razie, zostawcie łapkę w górę, suma na tym kanale. No i ja się z wami żegnam. Widzimy się w następnych materiałach. Cześć i pa!